Dzień dobry, nazywam się Edyta. Chciałabym zaprezentować lornetkę Delta Optical Voyager dwa. Lornetki Delta Optical Voyager dwa to lornetki tanie i ekonomiczne. Ich ceny zawierają się w granicach od stu do stu pięćdziesięciu złotych. Są to jedne z nielicznych prawidłowo zaprojektowanych lornetek w tej klasie cenowej. Lornetki Voyager dwa to przyzwoitej jakości lornetki turystyczne. Seria składa się z czterech modeli: dziesięć na pięćdziesiąt, dwanaście na pięćdziesiąt, szesnaście na pięćdziesiąt oraz dwadzieścia na pięćdziesiąt. Lornetki te są wyjątkowo lekkie, dlatego mogą być używane przez obserwatora w każdym wieku. W modelu tym zastosowano niedrogie, ale skuteczne powłoki przeciwodblaskowe. Na szczególną uwagę zasługuje model dziesięć na pięćdziesiąt W A, który posiada bardzo duże pole widzenia. W wyposażeniu znajduje się lornetka, zakrywki na okulary, zakrywki na obiektywy, pasek do lornetki oraz pokrowiec.